Cześć, witam was w kolejnym odcinku naszej kampanii w Crusader Kings 3. No i jak pamiętacie, ostatnio nasz władca Żelibrat zaatakował Królestwo Galicji i Wołyni. No i nasza wojna powoli toczy się do przodu. Na razie ją całkiem ładnie wygrywamy, ale zobaczymy, czy taki będzie ostateczny wynik tego starcia. No, mam taką nadzieję. No cóż, będziemy szli do przodu. Musimy zdobyć grody naszych wrogów, którzy toczą też wiele wojen z innymi państwami i mam, widzę też spore problemy z buntownikami. Cóż, udało nam się przynajmniej polepszyć relacje z naszym arcybiskupem gnieźnieńskim, co jest na pewno dobrą informacją. No i zobaczymy, czy uda nam się jakoś sensownie szybko tą wojnę skończyć. No bo jednak zawsze obciąża ono nasz skarbiec. O, widzę, że w międzyczasie po myśli naszych sojuszników idzie wojna z Królestwem Zachodniofrankijskim, co jest dosyć ciekawe, że Słowianie tak skutecznie odpierają najazdy Franków. Nie pomyślałbym sobie nawet o tym w taki sposób. No a w międzyczasie mamy powiadomienie. Jakiś kupiec przysłał do nas wiele próbek różnych nasion, które mogą być wykorzystane jako szansa do zasiania nowych owoców. Zacięcie musiałem włączyć swojego Facebooka. Tak, i właśnie jak twierdzi, te nasiona i powstałe z nich w przyszłości zioła mogą być dla nas bardzo skuteczne dla polepszenia naszego zdrowia i umysłu. No i musimy stwierdzić, że mamy bardzo małe doświadczenie w hodowli jakichkolwiek ziół czy warzyw. No ale jak to może być przecież trudne? No i możemy stwierdzić, że rozpoczniemy nasz prywatny, że założymy nasz prywatny ogród, albo możemy stwierdzić, że te nasiona muszą być coś warte, je sprzedać. No ale myślę, że nasz władca, który jest pracowity, no nie odpuści sobie i założy swój własny ogród. No i doskonale. A w międzyczasie oblegamy nadal osadę na Wołyniu. No mam nadzieję, że jak najszybciej ta wojna się skończy, bo straciliśmy już sporo ludzi.
No i może się to dla nas niedobrze skończyć. A w międzyczasie mam kolejne powiadomienie. Kiedy nasze oczy spotykają oczy Wojsławy z Płocka, wiemy, że coś może się zadziać dzisiejszej nocy. No i zdecydowanie możemy nawet z drugiego końca stołu poczuć, jak bardzo intensywne jest jej spojrzenie na nas. No i cóż, zdecydowanie ona nas pragnie, no i nie możemy skłamać, my również jej pragniemy. Ale co powie na to wódz Jarosław? No cóż, patrząc na cechy naszego władcy, ciężko stwierdzić, jakie właściwie podjąłby on kroki. Jest on osobą ufną i pracowitą oraz gniewną, ale to nie do końca określa, jakie decyzje mógłby podjąć w tej sytuacji. No ale jest on osobą gniewną właśnie. No a wódz Jarosław z Płocka, z tego co pamiętam, jest naszym oprawcą z dzieciństwa, który prześladował nas od maleńkości. No tak więc ten romans może być naszą szansą, aby zemścić się na naszym prześladowcy. No tak więc myślę, że nasz gniewny władca mógłby wykorzystać tę okazję. No i spotyka się on z Wojsławą. No i mają bardzo upojną noc. No i kiedy chcemy odejść, kiedy kończy się noc i Wojsława chce odejść, możemy albo namówić ją, żeby jeszcze się pośpieszyła, albo spytać, czy nie chciałaby zostać nieco dłużej. No i myślę, że nasz ufny władca raczej wziąłby opcję numer 1. Dobra, no i zdobyliśmy w międzyczasie osadę na Haliczu. No i myślę, że musimy zacząć oblężenie kolejnych osad, które należą do naszych wrogów. Tak, więc ruszmy może gdzieś na północ, na Drohiczyn. No i spróbujemy zdobyć tą osadę tym razem. Chociaż dobrze byłoby spróbować pokonać armię samego Wołynia w bitwie, ale na razie damy im się skupić na innym przeciwniku, żeby nieco potracili wojska.
No i w międzyczasie jesteśmy wezwani do kolejnej wojny. Tym razem przez naszego zięcia Antiera z Monteferratu przeciwko królowi Włoch. No i zgodzimy się na tą propozycję, chociaż bardzo niechętnie. Jesteśmy zatem uwikłani w mnóstwo wojen na terenie Europy. No a w międzyczasie mamy kolejne powiadomienie, że nasz mistrz szpiegów Bezprym podszedł do nas pełen gniewu w swoich oczach i z psem w swoich dłoniach. No i kiedy dociera do nas, widzimy, co nasz drogi pies Tymek ma. No i cóż, zdecydowanie niezbyt najlepiej zachowały się rzeczy <laughs> wodza Bezpryma, które miał on w swojej skrzyni, bo nasz pies je dosyć mocno poszarpał. No i możemy stwierdzić, że albo zrekompensujemy te straty naszemu wodzowi, albo stwierdzić, że to tylko pies i nie ponosimy za niego odpowiedzialności. Ale myślę, że nie będziemy chcieli psuć sobie relacji z naszym wasalem, tak więc pokryjemy straty. No i dobrze, ruszmy sobie dalej na północ i rozpoczniemy oblężenie na tych ziemiach. No i w międzyczasie mamy kolejne powiadomienie, a mianowicie nasza kochanka Wojsława zaszła w ciążę. No i najprawdopodobniej jest to nasze dziecko. No i cóż, myślę, że lepiej spytać ją, żeby nasz władca jednak miał wiedzę, czy jest to jego dziecko, czy też nie. No i Wojsława powiedziała, że jest to oczywiście nasze dziecko. No cóż. Na razie myślę, że nasz władca wolałby ukryć ten sekret, tak aby nikt się o tym nie dowiedział. No a w międzyczasie wysoka wódz Pomorza Magdalena zwraca się do nas, żebyśmy jak najszybciej wysłali jej wsparcie w jej wojnie z Frankami. No ale myślę, że nasz władca na razie zdecydowanie nie ma jak jej pomóc, więc po prostu wyślemy jej złoto, które nieco załagodzi jej żale względem nas.
Okej, mamy powiadomienie, że no niestety dziecko Wojsławy zostało poronione. Tak więc owoc naszego skoku w bok przepadł. No cóż, być może to i lepiej, że ten sekret nigdy już nie wyjdzie na jaw. No i dobrze, oblegajmy zatem dalej. Ach, no zdecydowanie zbyt dużo wojsk tracę na tej wojnie. No i nie jest to dla nas dobra informacja. No a w międzyczasie mamy powiadomienie, że nasza córka Kenna bardzo lubi doskwierać na naszym dworze i sprawia mnóstwo kłopotów. No cóż, jest ona bardzo żwawa. Dobra, miejmy nadzieję, że jak najszybciej uda nam się skończyć tą cholerną wojnę. Naprawdę trwa ona już zbyt długo. Jeszcze najgorsze jest to, że żaden z naszych sojuszników nie chce nam pomóc. Myślę, że musimy zatem zwrócić się do kolejnych z nich. Chociażby do... Nawet nie mamy do kogo do końca się zwrócić, niestety. Bo wszyscy, którzy by mogli nam pomóc, raczej i tak są zbytnio zajęci. Ech, niedobrze. Nie jest to dla nas dobra informacja. Dobrze, no to nie pozostało nam nic innego, tylko spróbować pokonać siły Galicji w walce. No ale widzę, że też z drugiej strony inni najeźdźcy na Wołyń oblegają ziemię, które my już kontrolujemy, no i nie możemy na to pozwolić. Tak więc ruszymy na Włodzimierz. No ale nasze siły zdecydowanie szybko topnieją. Dobra, no nasi wrogowie zaczęli się wycofywać, co jest o tyle dobre. Myślę, że potrzebujemy najemników, bo inaczej możemy nie skończyć tej wojny. Nie jest to dla nas dobra informacja, ale co z drugiej strony możemy poradzić innego? Tylko że nasz skarbiec jest no, niezbyt pełny. Tak więc powołanie najemników może nas nieco kosztować. Och.
No cóż, myślę, że nie mamy wyboru. Tak więc ustalmy naszym najemnikom jakiś sensowny punkt, w którym mieliby się pojawić. Niech to może będzie chociażby gdzieś tutaj na granicy punkt. Najlepiej powiedzmy gdzieś tutaj. No i powołajmy zatem jakąkolwiek bandę najemników, na którą nas aktualnie stać. I niech to powiedzmy będą Połabianie. No i doskonale. Mamy zatem zapewnione jakiekolwiek posiłki chociażby na tą wojnę. No i w międzyczasie ruszmy sobie na Lublin, żeby pokonać armię Wołynia, która weszła na nasze ziemię. Dobra, mamy też w miarę liczne posiłki na szczęście, ponieważ udało nam się powołać jeszcze pod broń część chłopów na naszych ziemiach, którzy nie dostali się na wcześniejszy pobór. No tak więc dodatkowy 1000 żołnierzy może nam zdecydowanie pomóc w naszych staraniach. Dobrze. No i ruszmy teraz za siłami Wołynia dalej, w głąb naszych ziem. No w międzyczasie dostajemy powiadomienie, że na naszym dworze ma miejsce spisek. Że jeden z naszych gości, Olena, spiskuje właśnie przeciwko nam. Kim ona jest? Pochodzi ona z Grodów Czerwieńskich, to by dużo wyjaśniało. No cóż, myślę, że musimy zatem umieścić ją w więzieniu, żeby nie mogła nam zbytnio zaszkodzić. No i w międzyczasie dorwaliśmy siły Wołynia pod Sandomierzem. No a mam kolejne powiadomienie odnośnie naszego psa, że kiedy wychodzimy z nim na spacer, nasza dworzanka Milena podchodzi do nas z pięknym brązowym psem. No i nim którykolwiek z nas może zareagować, tym jak i drugi pies uciekają w siną dal. No i cóż, jesteśmy pewni, że będzie wszystko w porządku. W końcu już raz nasz pies uciekł. No i po krótkiej chwili razem z Mileną odnajdujemy te dwa psy, które bawią się udając walkę. No i cóż, oboje się cieszymy, że widzimy, jak nasze psy dobrze się bawią. No i polepsza to nasze relacje z Mileną. No cóż, bardzo dobrze.
O, no i w międzyczasie dzięki zdecydowanemu zwycięstwu, które odnieśliśmy nad siłami Galicji, nasza wojna jest już niemal wygrana, więc był to zdecydowanie dobry wybór. No i teraz ruszmy pod Czerwień, żeby pokonać siły najeźdźców, które tutaj się pojawiły. No bo jednak nikt nie może przejąć stolicy Grodów Czerwieńskich przed nami. Jest to po prostu zbyt ważne, żeby do tego dopuścić. Dobra, no i wrogowie nasi już się uciekają przed nami. No to my ruszymy sobie na zachód pod Sącz, gdzie mamy drugą armię Wołynia, którą musimy rozbić, żeby ostatecznie zakończyć ten krwawy konflikt. No i dobrze, spróbujmy przechwycić siły wroga pod Tarnowem. No i złapaliśmy tutaj mniejszą armię naszych wrogów. No ale to powinno wystarczyć, żebyśmy mogli zakończyć już wreszcie ten konflikt. No a w międzyczasie mamy powiadomienie o jakimś omenie. Lokalny mistyk nalegał, żeby mógł nas spotkać. No i kiedy został wprowadzany na salę do naszej obecności, zobaczyliśmy krew na jego rękach. Znaki. Znaki są po twojej stronie, panie. Przelałem krew kury i owa krew pokazała mi twoją przyszłość. Jest wspaniała. No cóż. No dobre i to na pewno dobry omen nie zaszkodzi naszej władzy. No i możemy zakończyć wreszcie tą wojnę. No i nasze potężne królestwo zyskało zatem nowe ziemie, które są bardzo rozległe, bo mamy, no, zdecydowanie olbrzymi kawał teraz terytorium. No ale niedobrą informacją dla nas jest to, że wódz Piotr jest teraz naszym bezpośrednim wasalem. Relacje z nim są tragiczne tak naprawdę. No, musimy zmusić go zatem, żeby przeszedł na katolicyzm. Spróbujmy również namówić wodza Jarosława, żeby przeszedł na katolicyzm. No i mam też wodza Somę, który jest z pochodzenia Węgrem, którzy, jak pamiętacie, przecież jeszcze niedawno rządzili tymi ziemiami. No cóż, może jego również uda się namówić na nawrócenie się.
No i nakażmy rozejście się naszym wojskom. Najlepiej jednak, żeby nasze siły się nie męczyły zbyt długo. Tak, zdecydowanie. Tylko nie możemy tego... A, musimy wycofać nasze siły nieco bardziej w nasze terytorium. A w międzyczasie mamy powiadomienie, że ktoś próbował nas zabić. Kiedy nocą leżymy w łóżku, ktoś podszedł do naszych drzwi od pokoju. No i udało się go złapać. Jednak po krótkiej walce ten morderca umarł. No ale podejrzewamy, że winnym był wódz Suligost z Milcza. No cóż, ciekawe. Nie wiem, dlaczego on by miał nas zabić. No a z kolei nasz nowy wasal Piotr nie chce nawrócić się na katolicyzm. No cóż, szkoda. Pokażcie mi tego Suligosta. Dlaczego aż tak nas nie lubi? Nie rozumiem. No cóż, nic na to nie poradzimy. Nie jest to nasze zmartwienie. No a również wódz Soma nie chce się nawrócić. Ach, no cóż. Nic na to nie poradzimy. No a w międzyczasie mam powiadomienie, że nasz sojusznik z Monteferratu przegrał swoją wojnę. Nie jest to dla nas dobra informacja. Musimy jeszcze bardziej się wycofać, żeby być z dala od wrogich sił, żeby móc rozwiązać nasze wojska. No cóż, podczas tej wojny straciliśmy zdecydowanie dużo złota, więc musimy dać w końcu szansę naszemu budżetowi nieco odsapnąć po tych krwawych starciach. Cóż, no do zdobycia wszystkich ziem de jure Polski nie brakuje nam już dużo. Tak naprawdę tylko Górnego Śląska, które znajduje się w rękach Wielkich Moraw i kawałka ziemi lubuskiej, która znajduje się w rękach Czech. Okej, mamy kolejne powiadomienie. Nasza medyczka scholastyka wstrzymuje nas, kiedy wchodzimy do jej pokoju, ponieważ znajduje się tam ciało jakiegoś nieszczęśnika, zwykłego chłopa, pełne jakichś dziwnych chrost i okaleczeń. No i każdy, kto może podejść do tego ciała, ryzykuje infekcją.
No cóż. No i nasz władca stwierdził, że byłaby to doskonała okazja, żeby zemścić się na naszym rywalu i podrzucić mu tamto ciało. Albo możemy rozpocząć studiowanie, skąd właściwie pojawiło się takie chore ciało w naszym dworze. Albo po prostu nakazać jego spalenie. Ale myślę, że jako że nasz władca jest gniewny, nie zapomni Jarosławowi swoich poniżeń w latach młodości i podrzuci mu to chore ciało, rozpoczynając zarazę na jego dworze. No cóż, dostanie to, na co zasługuje. No i w międzyczasie możemy też powykupywać nieco jeńców z naszego dworu, żeby odbudować też nieco nasz skarbiec, który na pewno będzie tego dosyć potrzebować. Zobaczmy też, czy spośród nowych wasalów, których teraz mamy, byliby jacyś nowi, zdolni, których moglibyśmy powołać na wysokie stanowiska. Ale raczej nie wydaje mi się, żeby ktokolwiek był w tym gronie odpowiednim kandydatem dokładnie. Raczej nikogo takiego nie ma. No cóż, myślę, że dobrą opcją byłoby zaczęcie polepszenia sobie relacji z naszymi nowymi, ważnymi wasalami, na przykład z księciem Somą z Halicza. Tak więc rozpocznijmy polepszenie relacji z nim. Na pewno nie zaszkodzi nam to. No i dobra. Zyskaliśmy też sporo pieniędzy za wykupienie wodza Drohobycza. No a w międzyczasie Pomorzanom udało się wygrać z państwem zachodniofrankijskim, więc jest to zdecydowanie zaciekawiające rozstrzygnięcie tego konfliktu. No a nasza żona Kenna zaszła w ciążę. No cóż, jest to zdecydowanie dobra wiadomość dla nas wszystkich. Zobaczymy, jak szybko nawraca się nasze... Och. No niestety, w międzyczasie nasza córka Kenna umarła. No cóż. Zatem mamy teraz nowego dziedzica. Przynajmniej do momentu, w którym nie urodzi się nowe dziecko naszej żony. No ale zdecydowanie odbije się to niezbyt pozytywnie na naszym władcy, którego zdecydowanie taka sytuacja zestresuje. No i co ciekawe, nasza córka Nie zmarła z powodu jakiejś choroby, tylko umarła w niewyjaśnionych okolicznościach, co może wskazywać na to, że ktoś planował jej zabójstwo. No i zobaczmy, kto na tym skorzystał najbardziej. Kto jest teraz naszym dziedzicem? I naszym dziedzicem jest Anna, nasza starsza siostra, która, jak pamiętacie, jest bardzo zdolnym intrygantem. No więc nie zdziwiłbym się, gdyby to ona zabiła naszą córkę, tylko po to, żeby przejąć władzę. Tak samo jak wcześniej. Jej mężem jest owy Suligost, którego wcześniej podejrzewaliśmy o próbę zabójstwa nas, tak więc widać, że to małżeństwo zdecydowanie niezbyt dobrze nam życzy, gdyż chce po prostu przejąć władzę dla siebie. O, mamy teraz tutaj bardzo wielu pomniejszych władców na Dolnym Śląsku z powodu rozpadu państwa wielkomorawskiego. Tak więc być może część z nich zgodzi się przyjąć naszą władzę w sposób pokojowy. Więc zaoferujemy im właśnie dołączenie do naszego państwa i ochronę. No i rzeczywiście część z nich się na to zgodziła, ale nie wszyscy, ponieważ młody książę Jan odmawia przyjęcia naszej władzy. No cóż, będziemy musieli się z tym zdecydowanie zająć. No ale nie jestem pewien, czy to jest jeszcze dobry moment, ponieważ musimy jeszcze trochę zaczekać, żeby odbudować nasz budżet. Dobrze było uwięzić też spiskujących przeciwko nam naszą siostrę i jej męża, ale nie możemy uwięzić Anny, ponieważ jest ona zbyt zdolną intrygantką, żebyśmy mogli sobie z tym poradzić. Ale moglibyśmy uwięzić wodza Suligosta. Dobrze, no to spróbujmy. Na pewno nam to nie zaszkodzi. No i udało się. Nasz morderca podejrzany o próbę zabójstwa nas został złapany. No i możemy teraz mu wymierzyć karę. Moglibyśmy go torturować, ale myślę, że po prostu odbierzemy mu ziemię, chociaż nie mamy jeszcze takiej opcji, co? No a na nieszczęście jego córka Wanda jest księciem całego Dolnego Śląska. No nie jest to dla nas dobra informacja.
Więc nie wiem, jak sobie do końca z tym poradzić, no bo nie możemy zabić Suligosta, ponieważ zbytnio by się to na nas źle odbiło. No dobrze, no to spróbujmy po prostu go wykupić. Zyskamy dzięki temu chociaż trochę pieniędzy. Zawsze wzmocnimy tym samym naszą sytuację. No i będziemy mieli pieniądze na kolejne podboje nowych ziem. Co zawsze się nam opłaci. No i myślę, że będziemy musieli się właśnie skupić teraz na podbojach na Śląsku, żeby ostatecznie zjednoczyć wszystkie ziemie Polski, jakie tylko istnieją. No a potem pomyślimy być może nad podbojami na ziemiach Pomorza, które z tego co widzę podzieliło się po śmierci tutejszej władczyni. No i w ten sposób stanowi to teraz łatwy kąsek dla nas. No i urodził nam się też syn. Myślę, że jako nowy chrześcijański władca nadamy naszemu synowi jakieś pobożne imię katolickie. No i niech to będzie zatem Sebastian, nasz młody syn i następca. Tak więc dzięki temu przynajmniej nasza mordercza siostra nie przejmie władzy w przypadku naszej śmierci, lecz ewentualnie odziedziczy ją nasz syn. No ale mamy też niezbyt dobrą informację o nim, ponieważ jest on bezpłodny. Tak więc najprawdopodobniej nie będzie on mógł mieć dzieci w przyszłości. No cóż, no ale myślę, że tymi problemami zajmiemy się już w kolejnym odcinku. Tak więc mam nadzieję, że ten wam się podobał. No i zobaczymy się wkrótce w kolejnych. Cześć!